No siemanko Elon, dzień dobry wieczór wszystkim. Michał z tej strony. Drodzy Państwo, dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie, który jest mocno na fali, czyli o AI, o sztucznej inteligencji. Będzie to odcinek taki trochę naokoło krypto, chociaż zahaczymy też o kryptowaluty. Porozmawiamy sobie o możliwościach AI, jak na tym możemy zyskać, możliwe, że też na tym możemy oczywiście zarobić. Obczaimy sobie, jakie tutaj mamy kryptowaluty związane z AI, z czym to się je i generalnie dość poważny odcinek. Nawet założyłem okulary, może koszulka trochę mniej poważna, bo jest z Homerem Simpsonem takim z Bitcoinem. <laughs> Dobra, ale nie przeciągając już, zapraszam oczywiście na intro! Okej, zacznijmy sobie od Twittera OpenAI. Mają oni tutaj 1 milion followersów. Możemy sobie obczaić tutaj ich produkty. Ten Dall E, czyli chyba jeden z pierwszych produktów, dzięki któremu właśnie można było tworzyć grafiki poprzez AI. Ostatnio furorę robi ten ChatGPT. Do tego też sobie zaraz przejdziemy. No, można tworzyć tutaj takie grafiki. Ostatnio popularne są też takie aplikacje, dzięki którym można tworzyć nasze podobizny. Na pewno widzieliście to na social media. Sprawdźmy sobie w ogóle, co to jest za firma ta OpenAI. Została założona w 2015 roku przez Sama Altmana i Elona Muska. Uwaga! Jednak Elon Musk zrezygnował z uczestnictwa w zarządzie w lutym 2018. Chodziło o konflikt interesów pomiędzy OpenAI a Teslą. No ale ten Sam Altman, kim ten kolega jest? Jak wejdziemy sobie, to możemy zobaczyć, że jest on CEO OpenAI, jak i również former president, czyli byłym przewodniczącym Y Combinator. Sprawdźmy, co to jest ten Y Combinator. American Technology Startup Accelerator launched in March 2005. Więc jest to taki inkubator dla projektów i uwaga, takich jak Airbnb, Coinbase, Cruise, DoorDash, Dropbox, co tutaj możecie znać jeszcze, Reddit, Stripe, Twitch. Także no naprawdę jest to gruba firma. Jak sobie wejdziemy tutaj, to możemy sprawdzić, że on jest w ogóle angel inwestorem właśnie w większości tych wymienionych firm tutaj. Także naprawdę grube rzeczy.
Tutaj jest właśnie ten chat GP. Możemy z nim sobie porozmawiać po prostu poprzez wpisywanie komend. Działa to na zasadzie dialogu. Możemy też pisać po polsku, na przykład cześć i dostajemy odpowiedź. Możemy go zapytać na przykład: wytłumacz, jak działa Bitcoin, jakbym był pięciolatkiem. No i mamy. Bitcoin to rodzaj elektronicznej waluty, która pozwala ludziom wymieniać pieniądze na całym świecie bez potrzeby korzystania z banku. Bitcoin jest używany jak zwykła waluta, tak jak dolar czy euro, ale jest wyjątkowy w tym, że jest w całości cyfrowy i działa na zasadach zdecentralizowanej sieci komputerów. Każda transakcja jest zapisywana w specjalnym rejestrze, który nazywa się łańcuchem bloków. To sprawia, że jest bezpieczny i trudny do oszukania. No i tutaj możecie zauważyć, że otwiera nam się potężna gama możliwości, nie tylko jeśli chodzi o copywriting, robienie różnego rodzaju research. Tutaj data, która jest dostarczona do niego, to są konkretne jakieś dane, które zostały dostarczone do tej sztucznej inteligencji przed 2011 chyba rokiem. Moment, zadajmy mu jakieś pytanie, tak żeby go zagiąć. Jak myślisz, jaki będzie kolejny trend w kryptowalutach? Niestety jestem dużym modelem językowym i nie posiadam dostępnych do aktualnych informacji, a nie jestem w stanie przewidzieć przyszłych trendów w branży kryptowalut. Jestem tutaj, aby udzielać odpowiedzi na pytania na podstawie mojej wiedzy i umiejętności językowych, ale nie posiadam zdolności przewidywania przyszłości. Ok, mam info. Nie jestem w stanie czytać ani przeglądać internetu, więc moja wiedza jest ograniczona do tego, co widziałem w momencie zakończenia mojego wyuczenia. Moja wiedza kończy się na 2021 roku, więc jeśli masz pytanie dotyczące bieżących wydarzeń lub informacji, które pojawiły się po tym czasie, nie będę w stanie Ci pomóc. No ale wydaje mi się, że to i tak jest narzędzie, które otwiera przed nami szereg możliwości i na przykład copywriterzy mogą w sprytny sposób wykorzystać je do może nie tyle co kreowania całych prac, ale do akurat wspierania się i robienia researchu. No i bardzo możliwe, że teraz firmy będą potrzebować właśnie takich specjalistów do AI, bo trzeba tutaj zadawać naprawdę specyficzne pytania. Zresztą mamy tutaj na przykład fuck you i możemy się pouczyć trochę z tych danych, które oni tutaj nam dostarczają. Ale dobra, bo to nie koniec naszej wycieczki po AI dzisiaj i mamy również taką firmę jak Stability AI. Ona tutaj tworzy, ona się zajmuje właśnie tymi obrazkami, które można tworzyć. Oni stworzyli Stable Diffusion 2.0. To jest ten silnik, który właśnie tworzy takie mega realistyczne <laughs> tutaj cyfrowe obrazki. No i właśnie każdy ten silnik również udostępnia swoje API. Dzięki tym API właśnie kolejni ludzie mogą tworzyć swoje aplikacje, używając właśnie już tego AI, który został tutaj stworzony. I na pewno słyszeliście o tej aplikacji Lensa, gdzie to możecie wgrać 20 swoich zdjęć i ona miksuje to z jakimiś innymi pracami i po prostu daje ci takie futurystyczne, wypicowane wersje samego siebie. Jest już nawet kilka tych aplikacji, ponieważ no, można na tym dość sporo zarobić. Ja używałem dwóch w weekend, mogę wam pokazać jakieś <laughs> fajne, które tutaj zrobiłem. Proszę bardzo, na przykład ja z włosami. To jest moment, w którym odkryłem Bitcoina. Ta jest chyba najlepsza, moim zdaniem. Jest po prostu wspaniała. Mamy też takie bardziej futurystyczne wersje, takie nawet bardziej majestyczne, że tak bym powiedział. Prosto z komiksu jakiegoś. Także jest w tym mnóstwo zabawy. Możecie w ogóle odpalić sobie taką aplikację DreamStudio. To też trzeba się nauczyć używać tego, ale akurat macie tutaj prompt guide i są tutaj różne komendy, które można użyć właśnie do tworzenia takich grafik, typu jakieś realistyczne, olejowe prace, czy tam ołówkiem. Można tutaj wybrać style, jeśli chodzi o różnych artystów. No i jest dużo opcji, można się tutaj pobawić. Dobra, więc mamy a realistic and detailed concept art of Donald Trump as savior of Earth. Dream. <laughs> No i mamy, proszę bardzo, <laughs> bang. Można się tym pobawić. Tutaj mamy kolejny, który działa na bazie Discord. Nazywa się Midjourney, ale to działa przez Discord i tam też nie każdy ma dostęp. Mamy tutaj tego Dall E 2. Dobra, tak to wygląda. No i działa na bardzo podobnej zasadzie. Tego w sumie chyba jeszcze nie używałem, mi się wydaje. Dobra, mamy a Pencil Drawing Concept Art of Space Cartels Game Generate. <laughs> Sprawdźmy to. On nie będzie wiedział, czym jest Space Cartels, także tutaj będzie, no powiedzmy, że coś tutaj chyba był blisko. Teraz mamy concept art of YouTube logo Money Makes Money. Chyba musimy zmienić kanału na Monkeys Makes Money, ale spróbujmy coś jeszcze. Uwaga, lecimy. A realistic dream of money printing machine. <laughs> No i elegancko, no. Teraz wbijamy do chatbota i pytamy się go o model 3D, żeby nam skonstruował to i po prostu później zaczynamy produkcję. Ale sami widzicie, ile możliwości otwiera przed nami sztuczna inteligencja. Z tym, że żeby to się nie wymknęło spod kontroli, bo chociaż wydaje mi się, że i tak już jest chyba za późno. To już jest chyba po wszystkiemu, mi się wydaje. Ale jeśli szukacie pracy, to myślę, że warto by było się zainteresować, jak taki chatbot działa, jak można go wykorzystać. Naprawdę, jeśli chodzi o przyrost zainteresowania, to tutaj chyba jest mistrzostwo świata po prostu. Dobra, lecimy dalej. Na CoinMarketCap nawet dodali taką kategorię, jeśli chodzi o krypto, czyli AI i Big Data tokeny.
Mamy tutaj na pierwszym miejscu ze względu na kapitalizację oczywiście The Graph, jednak tutaj to bardziej chyba jeśli chodzi o dane ten projekt się zajmuje. Były tutaj dość spore wzrosty, na przykład FED 43%, AGIX 19% również, Ocean 20% zrobił. Są tutaj tokeny, które możecie już znać wcześniej, jednak tu akurat nie są takie tokeny, które by grzały to społeczeństwo. A ostatnio, co grzeje społeczeństwo, to jest oczywiście token TAO, czyli Bittensor. Tutaj możecie sprawdzić sobie artykuł. Generalnie jeśli chodzi o tokenomię, to jest ona identyczna jak na Bitcoinie, czyli mamy 21 milionów, nie było tutaj żadnego ICO, team nie ma żadnych tokenów. Jest to token na Polkadot, a konkretnie na sieci Substrat. Więc jeśli chodzi o pozyskanie tego tokena, to jest ono trochę utrudnione. Tutaj jest właśnie giełda, która jest zbudowana na podstawie order booka OTC. Mówi się o tym tokenie już od jakiegoś czasu na naszym polskim Twitterze, także myślę, że zainteresowani mogą znaleźć bardzo dużo informacji. Jeśli chodzi o zakupy, to odsyłam Was tutaj. Tutaj jest tylko jeden token, <laughs> właśnie TAO. I na ten moment w ogóle giełda się wyłączyła. Nie można tutaj ani kupować, ani sprzedawać. Tak samo. Widziałem, że odpalili tutaj swapa, ale ten swap też nie działa. Nie wiem, co tutaj się dzieje, ale generalnie, żeby zrobić zakupy, trzeba mieć token Polka JS, a płaci się generalnie bitcoinem. Najlepiej, gdybyście uderzyli do Alexa z kanału Kryptoinwestycje. On tutaj to fajnie tłumaczy i również zrobił jakiś czas temu już film o tym projekcie. Został on dodany również do CoinGecko, jednak na CoinGecko nie dzieli się za bardzo informacjami i jest on tutaj dostępny tylko do podglądu. Nawet nie ma żadnej tokenomii ani nic. Nie wiem, jaki jest market cap na ten moment, ale Alex w swoim wideo wspominał, że coś około 100 milionów, więc całkiem wysoko. Sprawdzając te tokeny, które są tutaj w tej kategorii, no to byłby mniej więcej top 3, więc dość wysoko. Kolejnym tokenem, o którym jest dość głośno na polskim Twitterze, jest OpenAI token, z tym, że ten token nie ma w sumie nic wspólnego poza nazwą z firmą OpenAI, tak jak tutaj widać, nie są powiązani, więc ktoś po prostu stworzył token i tutaj kolejne osoby próbują go wyshilować, spompować, ale kto stoi za tym tokenem, to nie mam pojęcia. Wcześniej jak szukałem, to widziałem, że ten token nawet będzie mieć listing tutaj na jakiejś giełdzie, ale to była taka giełda typu coin, coś tam, nie za bardzo legitna, także nie wiem, czy można ufać temu tokenowi, ale to na pewno nie jest oficjalny token. Chociaż został już listowany na CoinGecko, ale żeby zostać wylistowany na CoinGecko, to tutaj niewiele potrzeba. Można go kupić sobie pewnie na jakimś deksie. Jak tutaj wejdziemy w market, no to mamy Uniswap. Tutaj mamy wykres, jeśli chodzi o ten token. No widać, że tutaj szuka gleby. Jak sobie ubiję tutaj tą glebę, to możliwe, że spekulacyjnie będzie można na tym zarobić, ale pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne. Ja Wam pokazuję różne możliwości. Sam jeszcze nie inwestowałem w żaden z tych tokenów. Jeśli chodzi tutaj o tą listę, no to na przykład mam The Graph, mam Ocean, mam trochę tego Feta, no i coś tutaj by się z tych tokenów znalazło w portfelu. Ale chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jakie możliwości płyną tutaj z tego czatu. Zastanowił się, może to jest odpowiedni moment nad tym, żeby się zastanowić nad swoją karierą. Może warto jest tutaj zrobić jakiś upgrade i pójść w trochę inną stronę. A jeśli chodzi o trend w krypto, no to można było tutaj zauważyć wzrosty, ale czy to będzie kontynuowane, to nie mam pojęcia. Pamiętajcie, że jeśli chodzi o obsługę tego czatu, to nikt tutaj nie jest jeszcze ekspertem, to jest zupełnie nowe narzędzie. Także na pewno siedzi tutaj duży potencjał. Na przykład, jeśli nie macie czasu wymyślać pomysłów na filmy na YouTubie, proszę bardzo, 5 pomysłów na ciekawe wideo o kryptowalutach. Poradnik dla początkujących, jak kupić swoją pierwszą kryptowalutę. W tym filmie pokazujesz, jak krok po kroku zakupić swoją pierwszą bla bla bla. 10 ciekawych projektów. I taki lecisz, panie. I nawet jeśli potrzeba tutaj zrobić jakiś research, to również można się wspomóc tym narzędziem. Nigdy nie wiadomo, może kiedyś stworzę wideo, które będzie od początku do końca AI i później na koniec wam powiem, że to wideo właśnie stworzyła sztuczna inteligencja. A tak w ogóle to powiedzcie, jak podoba wam się mój nowy ten tutaj. No i elegancko i widzicie, robota zrobiona i teraz trzeba brać się tylko do pracy. Więc dajcie znać, czy już korzystaliście, czy przynajmniej zrobiliście sobie wasze AI podobizny i czy wam wyszły, bo mi wyszły tak średnio. Niektóre miały włosy, niektóre nie miały włosów, a jak już miały włosy, to miały taką bujną czuprynę, że w ogóle nie były podobne do mnie. Także średnio to tak wyszło w moim wypadku. Ale to by było na tyle. Zostaw jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!